W kolejnym odcinku z Touhou Mystia Izakaya. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o postaci Iku Nagae. Jest ona yokai rodzaju Ryogonotsukai, nieważne, które zamieszkuje chmury nad Gensokyo. Bo najwyraźniej w Gensokyo jakiekolwiek prawa fizyki i czegokolwiek innego można wyrzucić przez okno. Osobowość. Iku z osobowości <clears throat> jest jak ten jeden gościu, który zna każdą osobę na imprezie, ale ma wywalone na nie. Chodzi o to, że Tenshi Hinanawi, dobrze to powiedziałem? Bo teraz tak sobie kurde kombinuję, bo ja mówię Tenshi Hinami zawsze, a to Hinana, są dwa tam N. Nieważne. Tenshi Hinanami, wtedy to się zmienia, wiecie, na takiego typowego coworkera, który mówi wam, że to wszystko zrobi, też jest chujowe. No, niektórzy czasami zarzucają jej lenistwo, ale kinda jest to bezpodstawne. A każdy ma takiego jednego pracownika, albo znacie kogoś, który lubi się do was przypierdalać. Także go. Moce. Jej sygnaturową mocą jest pożyczanie mocy smoka, co jest związane z wykonywaną przez nią pracę jako wysłanniczkę smoczego pałacu. Oraz pomniejszą moc, która pozwala jej przeczytać atmosferę danej sytuacji. Czyli coś w stylu Charizma ma 100 z Fallouta. Oczywiście gdyby to było tyle, to nie byłoby to nowe. Także można także wiecie, znaczy, że wyczuć, także, kurczę, jakby to powiedzieć wam, żeby tak nie zabrzmiało zbyt prosto, bo wiecie, że Zun jak nazwie coś, to to nie jest proste, także ta zdolność jej pozwala, tutaj cytuję, wyczuć powietrze. Także dobrze słyszeliście. Po prostu, że jakby było jakieś trzęsienie ziemi, to może je wyczuć powietrzem. I słowa Zuna. Cytując, także to jest jego Golden Edition. Fabuła z uniwersum. So, basically, jest ona postacią ze spin-offu Touhou Scarlet Weather Rhapsody. Nie jest wiele powiedziane, dlaczego ona jest wysłannikiem pałacu, ani dokładnie na czym polega funkcja w Gensokyo wysłannika pałacu za specjalnie. Jedno jest pewne, że jest rywalką z pracy dla Tenshi, co sprawia jej odczytywanie atmosfery. Przepraszam, co sprawia, że odczytywanie atmosfery zawiodło na poziomie charakteru. To znaczy, że zdolność powiedziała jej prawdę, ale jej charakter odrzucił prawdę, przez co zbliżamy się do incydentu Scarlet Weather Rhapsody, a resztę to zagrajcie i odkryjcie sami. To jest takie, wiecie, wasz perk mówi wam, ona mówi prawdę, ale wasza osobowość mówi wam, ni chuja. Nawet jeżeli mówi prawdę, to nie możesz w to uwierzyć, bo nie pamiętajcie, nie przyznajemy nikomu racji.
Pierwszy raz ta postać pojawiła się w Touhou Scarlet Weather Rhapsody jako boss finalny dla większości postaci. Dla większości to nie dla wszystkich, bo warto zapamiętać. Potem pojawiła się w Touhou Double Spoiler jako boss stage'u 10. Fandom. Dear God, fanowie z naszego kochającego broń oceanu wymyślili sobie fad, czytaj trend. Właściwie szczerze wydaje mi się, że to osobiste fantazje, która zaszła za daleko, ale dobra, lecimy z tym. Mniej więcej to leci tak, że w pracy, czytajcie, że to jest po prostu w pracy, jest ona jak Umaru z Himoto, powiedzmy to Cancer, czy nazwijmy. A po pracy robi się taka, że tak powiem, taki leniwy Homer Simpson. Czyli wiecie, taki wow, w pracy mają wszyscy, ale fajna, zarąbista osoba, a po pracy to takie I want more donuts. Ciekawostki. Jej stról, kurczę, przepraszam. <clears throat> Prawie, przepraszam, coraz częściej mam jakieś takie problemy z wymową, ale to może dlatego, że kurczę, teraz się robi zima i człowiek wychodzi z zimnego, to się wiecie, z zimnego wchodzi do ciepłego, zanim gardło się tak ładnie rozgrzeją, no to trochę mija. A chcę wam to na ten piątek nagrać, bo jestem, kurde, przyznam, 2 dni w plecy. Także mam nadzieję, że wszystko w tym tygodniu się wyrobi. Dobrze, ciekawostki. Jej strój stylizowany jest na hiszpański taniec flamenco, ale nim nie jest dokładnie. Dlaczego już objaśniam. Otóż według Zuna jest to specjalny strój do latania. Tyle, że w sposób, w jaki Iku się porusza, jest zbliżony do tańca. Także wiemy, że Zun robi nas trochę w takiego przysłowiowego chuja. Własna notka, no to co mogę powiedzieć. A tier, nie grałem w tą bijatykę, ale szczerze lubię memy związane z fandomem. Pewnie dałbym S tier, jak zagram w Scarlet Weather Rhapsody, ale na razie jest to A tier. Dobrze, więc zaczynajmy. A propos Tenshi sama i mamy piąty poziom. Na to wychodzi. Jak można grać w szachy? Ja nie lubię grać w szachy. No, dlatego może, że nie umiem grać w szachy. No ale szachy to nie jest taka gra tam, wiecie, tam nie jebniesz z granatnika czy coś, to jakieś takie. Oj. Jak? A no tak, bo ona została, tak jak powiedziałem, urodzona w tym głównie. No to widzicie, tak, że się udało. Dokładnie, to jest nepotyzm. Witamy w polskiej polityce 2.0. Nepotyzm, czyli... O, słuchaj, Andrzejku. Andrzejku, słuchaj, bo ja mam kuzyna i kuzyn nie ma pracy, a słyszałem, że w resorcie zdrowia jest, kurczę, bo wakant wolny wiceministra, to Andrzejku, no. Zdejmą mnie za to kiedyś.
Także tak wygląda nepotyzm w naszym państwie. Możecie mówić, że tak nie jest, że to mówi wam jakakolwiek opozycja którejkolwiek ze strony, ale jak wejdziecie sobie w jakiekolwiek drzewka rodzinne czy coś i spojrzycie na nazwy niektórych ministrów, nie ministrów, no to to jest, całe ministerstwa są wywalone rodzinami. Bliskimi, dalekimi są wywalone. Ale dobra, bo mnie jeszcze zdejmą. Wait, what? Wait, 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 co? Kurczę, zamyśliłem się i przeczytałem tutaj, że Reishi se, Reishi. Tenshi se wywała Reimu z Świata Umarłych. To jest tak jak pewien kanał o nazwie Cyborg zrobił animację, czyli jak ktoś jest rozpuszczony i nie ma żadnych zainteresowań, to się po prostu bawi ludźmi. Także obstawiam, że Tenshi jest jak najbardziej samotna. Pomijając oczywiście nie John, tylko Shion. Co wygląda w fandomie na okropny ship. Heavenly Misfortune, jak to mówią na to. Och, oj, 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 co tu niestety zrobić z tymi tutaj postaciami? Dobrze, więc czym się będziemy chcieli zająć? Będziemy chcieli się zająć zdobyciem stroju. No na Halloween, słuchajcie, no mieliście strój halloweenowy, także teraz na święta muszę załatwić strój świąteczny. Także trzeba szybko wypierdzielić po parę silver żabcoinów. Co? Dostaliśmy prezent? Aha. Co? Właśnie, to jest ciekawe, że drugą postacią, którą ogarnęliśmy, to była Tenshi. Lucky Peach. Dobrze, weszliśmy na teren starej świątyni. Także zacznijmy od naszego bagiennego zioła, czyli Zew Północy, nie, Mrok Północy, Zew i coś tam. No, nie pamiętam, jak się nazywa w Gothicu takie stare bagienne zioła. No, wiadomo, że będzie musiał rozpierdzielić tam. UFO?
Co? Czyli incydent. Kurczę, jak się nazywało to? Takie teorie spiskowe były dosyć często, że gdzieś się UFO rozbiło. W Teksasie czy w Colorado? Czy nie, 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 w Colorado nie, ale gdzieś to w rejonach strefy 51, jak zawsze. No tak, no nie, powiem wam tak, znaczy mówcie odludkowi, że jest odludkiem, to na pewno będzie zadowolony, że będziecie mówić o tym fakcie, no to jest najlepiej grać dla jego ego i powoli go odludkować po prostu, że zamiast odludka to robimy z niego ludka. Tylko że jeżeli mamy skalę, wiecie, że jest taka -1 odludek, ludek to jest 0, to teraz jak będzie +1, to będzie nadludek, że ma nadmiar ludków. No dokładnie, co ja pierdolę. Jak? No 24 na 7 nie da rady być przygotowanym. O, czyli to ona to robi. No w sumie wiecie, no tak pamiętając backstory, no jest ona jednak troszeczkę takim morderczym yokai. Takim morderczym na 9 na 11. Was that a crash of 9/11? Podoba mi się, jak Mystia za każdym razem ma takie, jest jakaś coś, coś, coś. To ty! A więc to ty! Jest tu ziemniak? Kurde, szkoda. Nie wzięliśmy ziemniaka teraz. A, no co, teraz idziemy piętro niżej. Piętro niżej. Do podziemi, podziemi. I z drugą ekipą zagadamy. I czekamy, pamiętajcie, na kolejne odwiedziny naszego kolejnego eventowego. Nie, nie kolejnego eventowego, tylko na kolejne DLC, żeby móc tam wejść, bo jako początkujący translator mogę wam powiedzieć, że to będzie szło w kurwę długo. A jeżeli tam robi to jakaś ekipa, no to może to jeszcze zająć z 1,5 do 2 miesięcy. Z japońskiego to przetłumaczyć i jeszcze trzeba przetłumaczyć te żarty, a no ale jak to będzie, no to wiadomo, że ja się kurde zepnę i zrobimy z angielskiego na polskie. Oczywiście trademark i wszystko, all rights reserved, jak zawsze.
Wydaje mi się, że za dużo ostatnio angielszczyzną zaczynam mieszać polskie i angielskie słowa, to nie podoba mi się to, bo polski nie jest dosyć pięknym językiem. Zwłaszcza jak ostatnio wychodzę na miasto, tak jak zawsze, czyli każdy trzeci dzień, bo wow, człowiek wychodzi, żeby pójść do pracy, to musi wyjść gdzieś. No ale dobra, uciekając. Ja wam gwarantuję, że ja wstawię Immortal Turkey. Bo dopiero teraz to spróbuję. Szoczu. Teraz patrzcie na to. Patrzcie na to. Robimy to. I to przejdzie. Obstawiam, że po tym odcinku także będziemy mieli dużo dzień przerwy. Jeszcze po tym nocce i finał chyba powoli. Nie lubi premium i nie lubi drogiego dania, czyli jest taka... No mniej więcej mogę to wyłapać. Wydaje mi się, że to i... Zobaczymy, może zadziała. Napisałem, że ona taka zwykłe dania. No Tewi i Naba, no to mnie akurat nie dziwi, że to przyszła. Ta sztuka. Nie, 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 jak to praktyki. Szoczu. Dobrze. Czekajcie, szochu? Ona znowu wzięła szochu? Czy mamy jeszcze jakiekolwiek szochu? Nie wiem, czy mamy szochu. Już wam mówię, nie, mamy Divine Whip. A nie, to już braliśmy. I don't know. Wydaje mi się, że były dwa dania takie szochu. Okej, let's try. Powiem wam tak, że w tym odcinku trochę mnie nie obchodzi, co dostaniemy. Hajs mamy, wszystko mamy, ale jestem ciekaw po prostu, jak zareagują na te dania wszystkich innych osób. To jest moje jedyne dzisiaj zadanie. O no. Palimy?
Niedobrze. Dobrze, to co chcesz? Sweet, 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 sweet Sister Sadistic. Surprise Service. Dobrze, a my mamy zadanie, także wiemy, że musimy coś tutaj dostarczyć. Bond Tevi. Peach Yatsuhashi. Jak się robi Peach Yatsuhashi? Czy możemy w ogóle zrobić Peach Yatsuhashi? Już wam mówię. Yatsuhashi. Czy widzicie tutaj Yatsuhashi? Ja na przykład powiem wam, że nie widzę tutaj Yatsuhashi. Ale już je znalazłem i możemy je zrobić za pomocą Sticky Rice i Peach. Sticky Rice and Peach. Jeszcze dodamy do tego. Wiecie co, na razie tylko to. Bo nie wiem, czy się zaliczy to danie, jeżeli nie zrobimy. Jeżeli zrobimy po prostu, wiecie, z wszystkim. Liking, sweet, to no to tak trochę mnie nie dziwi. Co może być takiego słodkiego? To oraz nasze tradycyjne udumbare, czyli pyk, pyk, pyk. To może być tutaj jeszcze pyk. I chyba tyle, no nie widzę przynajmniej większej ilości rzeczy. Nie, no dobrze. Nie, to pierwszy, aha, bo to pierwszy raz do nas Tevi przyszła i możemy jako like, a nie jako specjalna postać. No i nie zrobiła nam żadnych problemów, także mamy to z głowy. Dobra, króliki przychodzą i tanuki. Teraz czekamy na... Była Mokou, była Tevi. Tengu nawet tu przyszły. Czyli czekamy na Kaguję. To by było trochę głupie, jakby nie przyszła. Chyba że przyjdzie tutaj legenda. A nie, jest. Dobrze. Dobrze, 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 bo trzeba akurat ją obsłużyć, żebyśmy mieli trio. I tak dobrze, że mieliśmy w ogóle ją obsłużoną, bo Yubi Paczuli. Czy Tevi się nam tak teraz ztoczyła fajnie. Już czasu jesteśmy spoko. Chociaż tutaj jeszcze mogłaby Reimu i Marisa przyjść. Marisa w sumie wszędzie może przyjść. Dobra. Tak, dobrze. Czyli jakieś...
Wydaje mi się, że to danie może pasować. O zgrozo, bo to by było śmieszne, jak danie Mokou pasuje do Kaguyi, a Kaguyi nie pasuje do Mokou, bo Kaguya nie potrafi gotować. A Mokou robi sama dla siebie. That chicken is raw. Like, nie lubi dużych porcji. Lubi japońskie. No to tak trochę myślałem. Czyli nie będzie lubiła chińskiego. Beachling. Modern. A zobaczymy. Dobry myślicie? Robimy? O, lecimy. Nieważne, mnie to nie obchodzi, że wpierdzielę sobie, wiecie, zarobki. Tu chodzi o to, żeby zobaczyć, jak to wyglądają te postacie. Jak zareaguje Kaguya na własne danie. Bo Mokou na własne danie zareagowała do dupy. Upos. Upos, sama zrobiłaś to. O, przyszła postać specjalna. Skąd to wiem? Bo ma oczojebny kolor. To był dosyć szybki przeskok. No ale to się dziwimy, mamy trzy osoby. I mamy dosyć szybki przeskok postaciowi. To się, no... Sakuya jest instant, jeżeli chodzi o teleportowanie drinów. Przepraszam, drinów, dań. Kosuzu robi szybko jedzonko, a Reizen zapierdziela z drinkami. Także nie powinno być żadnych problemów. Jest i nasze combo. Uwaga, kto wygrał? Kaguya Hime? To jest dziwne, bo to jest ciekawe, bo wiecie, że my <laughs> najmniej bryliśmy tego całego Kaguya Hime. Powiem wam, że będzie trzeba achievementa, co zrobić, wiecie, cofnąć save'a i będę musiał otrzymać innego save'a, żeby mógł sobie wczytać to i potem dać na drugą postać. O właśnie. Uwaga, co to będzie? Super Wasabi Octopus Balls. Finish this and we're done. Ojo. A, czyli jakieś danie dostaniemy. Upo. Ha.
No i tak oto zaprezentowała się zwycięstwo po stronie Mokou. Nasze, że tak powiem, hołd lenny i cała reszta leży po drużynie flagi Feniksa. A ja standardowo zostawiam tutaj jeden wojny slot, tutaj te dwa sloty i zagramy tylko na tych czterech. I dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!